Dobra, ciąg dalszy. Zmiana, zmiana muszki. Kiełżyka teraz dałem. I zobaczymy. No i czas niestety nie stoi w miejscu. Już się robi taka szarówka. Więc pomalutku będziemy się, znaczy będę się do domu zbierał. Neoprenowe moje spodniobuty firmy Kormoran naprawdę dały rady. Nic tutaj złego się nie dzieje. Jest sucho. Nawet ciepło. Bo jestem zdziwiony. Mam co prawda kalesony i dresy, ale, ale jest miło i przyjemnie. Nie odczuwam jakiegoś dyskomfortu. Oczywiście nie jest to taka sytuacja i nie, nie odczuwam, jakbym był w wodzie trzydziestostopniowej, ale naprawdę w moich spodniobutach typowo gumowych raczej bym, raczej bym tutaj nie wystał. Próbowałem i na nimfę tutaj łowić, i pijawką porzucałem. Kiełżyki też poszły w ruch, ale niestety bez kontaktu z rybą.
A szkoda, bo tak łudziłem się, że, że coś dzisiaj się będzie tutaj dziać. Nie oczekiwałem jakichś super rezultatów, ale, ale że coś chociaż będzie gryzło. Oczywiście na pstrąga się nie nastawiałem, chociaż tutaj są maluszki. Ale i zdarzają się lipienie i zdarzają się jazie. Przy klenie też. Damy jeszcze tutaj szans. Parę przynęcie. A nuż coś skubnie. Cokolwiek, może być coś małego. Woda bardzo mała. Woda mocno spadła. Nie wiem jak, od jak, od, czy od dawna, czy od krótkiego czasu, ale zawsze jak tutaj łowię, to woda jest dużo wyższa. Ale niestety nic się nie dzieje. Trzeba pomalutku wracać do samochodu i do domku na obiadek. O, jest, proszę bardzo. Dałem szansę rybie i siedzi. Coś małego, czyżby pstrąg malutki? Chodź, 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 chodź. Pstrąg chyba malutki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, już cię wypuszczam. Już cię wypuszczam. Chodź tu, maluszku. Akurat po ciebie nie przyjechałem, ale Ale jesteś ślicznotą. Ładna. Ładna ślicznotka. Już cię tutaj, o, szybko wypuszczam. Opa. No, zatem koniec połowów. Wypad, można powiedzieć, na ryby udany. Dzisiaj wziąłem sobie wędeczkę Orvis Helios dwa. Jedno branie na kiełża i jedna ryba. Więc szału nie było, jeżeli chodzi o ilość brań, ale najważniejsza dla mnie rzecz, słuchajcie, to jest to, że sprawdziłem sobie moje spodniobuty Kormorana, model nie pamiętam, w każdym razie neopreny cztery milimetry grubości i jestem zadowolony. Zmarzłem, ale zmarzłem tak naprawdę w ręce. Jeżeli chodzi o nogi, o kończyny dolne, naprawdę super. Naprawdę super. Jestem ubrany w dresy, a pod dresem mam kalesony. O, jeszcze mi wypadł pudełeczko z przynętami. Także nie jestem jakoś mega grubo ubrany. Temperatura dodatnia jest chyba w plusie dwa czy trzy stopnie, więc też nie ma jakiejś zimy, tak? Jedyny minus, jaki dostrzegłem, jeżeli chodzi o te neopreny, to taki, że, że troszeczkę jest ciasno, tak? Jestem ubrany dosyć, dosyć grubo. Teraz będzie striptease. Jestem ubrany dosyć grubo i przez to troszeczkę jest, troszeczkę jest ciasno. Bałem się też rozmiarówki, wziąłem sobie tak troszeczkę na styk, ale okazało się, że wszystko jest super.
Na górze zaraz wam pokażę, bo wziąłem też z czystej ciekawości, żeby sprawdzić, o, żeby się nie pobrudziło. Nową odzież od firmy Wamo. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I powiem wam szczerze, że ta, ten polar z tym pięknym logo Opolszczyzna wystarczyłby w zupełności na taką pogodę, jak jest dzisiaj. Jest ciepło, w nim bardzo. Jest skóra oddycha, nie ma żadnych jakichś problemów. Kieszenie, zamek, wszystko super. Działa i spełnia moje oczekiwania, także dziękuję jeszcze raz Wamo. No kurtki nie brałem, no bo wiadomo, nie ma sensu już w kurtce, bym się nie wcisnął w moje neopreny. Także dzisiaj jedno branie, jedna rybka. Zmarzłem, ale zmarzłem bardziej po prostu w ręce, tak? Ale dół, góra tutaj, wszystko super. Także dzięki wielkie i do następnego zobaczyska nad wodą. Trzymajcie się, hej!